Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na Get Ready With Me na bal ósmoklasisty. Tak, dzisiaj mamy bal w szkole, a bardziej w pałacu, ponieważ nasz bal nie jest organizowany w szkole, tylko poza szkołą. Chyba w sumie jesteśmy nieliczni. Możecie napisać, jeśli jesteście w ósmej klasie, czy macie bal w szkole, czy może poza szkołą. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, a ja z chęcią poczytam. Tak, dzisiaj Get Ready With Me, czyli pokażę Wam, jak robię makijaż. To nie będzie tutorial, po prostu wiele osób jest ciekawych, jak będę wyglądała na balu, więc dlatego taki filmik nagrywam, więc pokażę, jak ja to robię. Nie musicie <laughs> po mnie tego powtarzać, bo wiem, że niektóre rzeczy pewnie robię źle. Pokażę Wam, jak wygląda moja sukienka, buty. Więc to, jeśli filmik Wam się spodoba, koniecznie zostawcie łapeczki w górze oraz zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze chcecie mnie więcej oglądać. Oraz koniecznie wpadajcie na moje wszystkie media społecznościowe, które macie napisane na dole w opisie. <laughs> Więc co, ja już zaczynam. Teraz lecę myć włosy, ogólnie kąpać się i później już do Was się odezwę z mokrymi pewnie włosami. Ale zanim to jeszcze chciałabym Wam pokazać moje paznokcie, które mogliście już zauważyć pewnie, bo są dość długie. We vlogu z serii odliczeń do wakacji pokazywałam Wam, jak wygląda proces mniej więcej robienia ich. Więc koniecznie odsyłam Was do tego filmu. Mam takie różowe. Zupełnie inny odcień jest paznokci niż samej sukienki, później sami zobaczycie, ale chciałam, żeby był taki trochę kontrast. Chciałam też, żeby były bardziej letnie, a nie takie ślubne jakby, <laughs> bo za chwilę zaczynamy wakacje i chciałam po prostu mieć takie bardziej szalone, nie takie stonowane. Więc teraz ja lecę się kąpać i za chwilę zrobię Wam takie przejście i już będziecie mnie widzieli w mokrych włosach. I już jestem. Jak widzicie, mam tutaj już mokre włosy, umyte. Może się zmieniać oświetlenie, ponieważ nagrywam przy dziennym świetle, więc mogło się troszkę zmienić światło, ale zaszło słońce. No i co? Ja zabieram się do roboty. Zacznę dzisiaj od makijażu twarzy. Nałożę podkład i zrobię taki lekki makijaż oka w odcieniach różu, troszkę będzie błysku. No i później przejdziemy do włosów, no i później już będę gotowa. Mam nadzieję, że ze spokojem tutaj wszystko zdążę i mam nadzieję, że się uda ładnie. Jeśli będę coś mówiła i nagle przerwie mi jakiś głośny dźwięk wiercenia, to przepraszam, ale ktoś nagle zaczął wiercić, jak ja akurat nagrywam. To jest po prostu super. Ale mam nadzieję, że nie będzie takiej sytuacji i nie będziecie słyszeć, ale jak coś, to chciałabym Wam o tym powiedzieć, więc dobra, ja już zaczynam. Przed robieniem jeszcze make-upu rozczesałam sobie włosy. Jeśli chodzi o rzeczy, które nałożyłam, to jest to olejek arganowy, taki.
Oraz taką mgiełkę z Kalosa. Więc takie dwie rzeczy. Oczywiście tego olejku nie nakładałam na całe włosy, ponieważ by były tłuste, tylko tutaj na końcówki i troszkę tutaj powyżej. Więc teraz już mogę zaczynać.
I tak wygląda mój makijaż. Teraz będziemy robić włoski. Ok, jak widzicie, włosy już mam zrobione. O, tutaj zobaczcie, takie loczki mam. Jeśli chodzi o sukienkę oraz buty, to właśnie chcę Wam je teraz pokazać, jak wyglądają, a później pokażę Wam, jak wygląda to wszystko na mnie. Więc jeśli chodzi o sukienkę, to ona wygląda tak. Jest biało-różowa, tutaj ma takie wycięcie, tu taką koroneczkę, dół jest tiulowy, jest ona na ramkach. O, i ona jest przed kolano i kosztowała ona 320 zł i kupiłam ją w Ella Boutique. Tak się nazywa ten sklep. Jest on u nas w Plazie oraz w Poznaniu, więc jak ktoś jest z Poznania, no to tam warto sobie zajrzeć, ponieważ są bardzo ładne sukienki. A jeśli chodzi o butki, to one tak się prezentują, są to szpilki i w takim kolorze. Tutaj wyglądają na beżowe, ale one wpadają w taki lekki róż, więc idealnie pasują. Są to szpilki 8 cm. Trochę się zdziwiłam, bo nie wiedziałam, że to <laughs> będzie aż tyle, ale są bardzo wygodne i są stabilne, więc to jest najważniejsze. Mam je w rozmiarze 36 i zakupiłam je w CCC i na początku kosztowały 90 zł, ale była tam jakaś promocja wtedy i zapłaciłam za nie około 70 zł, więc udało mi się. No i takie buciki. A jeśli chodzi o torebkę, to mam tą, co miałam też na weselu, więc jeśli nie oglądaliście Get Ready With Me na wesele, to tutaj albo tutaj pojawia się link do tego filmu. I to jest torebka Tom Tailor z takimi kwiatuszkami i ona jest również w takim jasno-różowym kolorze, więc idealnie mi pasuje. No i tak, teraz jeszcze nasmaruję nogi, ręce oraz tutaj dekolt takim olejkiem arganowym z Indigo. Za chwilę Wam go pokażę, a później już się ubieram w sukieneczkę i psikam się tym, ponieważ chcę, żeby skóra fajnie się świeciła, fajnie się mieniła, bo ten olejek daje bardzo fajny efekt. Już Wam go pokazuję. Jest to taki olejek z Indigo Argan and Almond Oil. To jest olejek Bling Bling, jak coś. I zobaczcie, jak się wstrząśnie, to tak się trochę mieni. Tutaj nie widać tego w tym świetle, ale na Instagramie jak Wam pokazywałam właśnie to cudeńko, to bardzo ładnie to było widać. Dobra, psikam się, ubieram sukienkę i zobaczycie, jaki jest efekt końcowy. Koniecznie wpadajcie na moje wszystkie media społecznościowe, które macie napisane na dole w opisie. No i co? Ja lecę się bawić i do zobaczenia już w kolejnym filmie. Pa!
You and I were always on the edge. We fight and make love at the same time. Would you break up just because I told you what I did last night? I recall the times you said you're sorry, but still I'm not sure if you told lies. But I don't care, it's all forgotten now. We're holding.